Mobilny ogród wertykalny to typ pionowej zielonej ściany, która pomieści 32 rośliny. W module zastosowano panel Vertical Planter PlantaUp, dzięki któremu można stworzyć kompozycję z dowolnych roślin. Tak wygląda moduł obsadzony roślinami, które na co dzień stosujemy na zielonych ścianach, a tak ziołami, które można z powodzeniem sadzić w ogrodzie wertykalnym. Taką mobilną zieloną ścianę możesz umieścić w swojej kuchni. Pamiętaj, aby zawsze wybierać rośliny tylko od sprawdzonych dostawców. Do nawadniania roślin wykorzystujemy wodę ze zbiornika, który jest częścią konstrukcji. Rośliny mogą być podlewane na dwa sposoby: z wykorzystaniem pompy lub samodzielnie. Moduł bez pompy wymaga podlewania ręcznego, na przykład przy użyciu konewki. Można do tego wykorzystać wodę ze zbiornika. Jeśli chcesz, żeby Twoja ściana podlewała się automatycznie, wybierz model wyposażony w pompę. To bardzo wygodne rozwiązanie. Wystarczy podłączyć ogród do prądu i dbać o odpowiedni poziom i czystość wody w zbiorniku. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o serwisie mobilnego ogrodu wertykalnego, obejrzyj nasze filmy serwisowe. Mobilne ogrody wertykalne przeznaczone są dla osób poszukujących sposobu na wprowadzenie zieleni do swojego otoczenia. W naszej ofercie mamy 3 moduły w różnych rozmiarach, dzięki czemu każdy znajdzie produkt dopasowany do swoich preferencji.